Kunka. Jest niedziela, gotuje się rosół, a my, tak jak zazwyczaj w weekend, właśnie graliśmy w planszówkę. Tym razem Ostatni Bastion. Niestety plansza nas pokonała. Książki, kawa i świece to jest to, co naprawdę uwielbiam. Tutaj mam świecę z DW Home i to jest świeca lawendowo-rumiankowa. I muszę Wam powiedzieć, że przepięknie pachnie, nawet na dużej powierzchni. I to jest, możecie sobie wyobrazić taką końcówkę lata, siedzicie gdzieś niedaleko lawendy i to jest nie taki nachalny zapach, tylko właśnie taki z nutą słodkości. Naprawdę piękny. O, teraz czytam Dublerkę i muszę przyznać, że to jest naprawdę świetna książka. Jestem gdzieś w połowie i tak naprawdę jeszcze nie wiadomo, kto jest tym złym bohaterem. Są tutaj pokazane różne postaci, które mają coś tam za uszami i tak naprawdę nie wiadomo, co kto zrobił do końca. Poza tym pojawia się pewna postać nieoczekiwana, taka trochę zjawa, trochę duch, która nie wiadomo skąd jest, nie wiadomo co się z nią dzieje i ona poważnie miesza ogólnie w całej sytuacji, więc bardzo polecam, jeśli jeszcze tego nie czytaliście. No oczywiście kawa, ale pokażę Wam coś jeszcze, bo mam tu piękną podkładkę, którą zrobiła moja Ala dla nas z okazji Mikołajek. Prawda, że śliczna?